Jak bardzo wyprowadziłeś wczoraj z równowagi Cristiano Ronaldo, bo z tego, co widzieliśmy, to mocno był poirytowany chyba i wynikiem, i tym, że nie dałeś mu poszaleć wczoraj na boisku.
Ja uważam, że to jest akcja jak każda inna, która ma miejsce na boisku, w walce, w walce o piłkę. Chcieliśmy złapać się za brodę, ale nikomu nie, nic nie wyszło.
Dobrze, to było pytanie szersze, żeby się powiedział o tym, jak się zatrzymuje Real Madryt.
E, znaczy ja uważam, że zespół zrobił naprawdę fantasty-, zagrał fantastyczny mecz od pierwszej do ostatniej minuty. Było, było sporo sytuacji podbramkowych, no ale uważam, że zasłużenie wygraliśmy. I, no ale najważniejsze jest to, żebyśmy właśnie potwierdzili ten, tą, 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 tą klasę nie tylko w tego typu meczach, ale również w całym, w całym sezonie, zwłaszcza właśnie z tymi zespołami, które, które rywalizują z nami o, o, o walkę w europejskich pucharach.
Opaska kapitańska to początek dłuższej przygody w nowej roli.
Znaczy ciężko mi powiedzieć, nie ukrywam, że to była dla mnie duma, reprezentowanie drużyny i, i nic, tylko mam nadzieję, że, że w najbliższych spotkaniach również będę, będę ją miał. Szczerze mówiąc, że teraz w samolocie miałem okazję oglądania kilku meczów z Irlandią i ze Szkocją. Naprawdę chce mi się grać, przyjeżdżamy zmotywowany, żeby wystąpić jak najlepiej, żeby przede wszystkim zwyciężyć, pokazać się jak najlepszej strony publiczności, stworzyć spektakl i, i wygrać to spotkanie.
Ale w samolocie oglądałeś fragmenty, tak?
A powiedz, jakie wnioski z tych,
Na...
Tak, tak.
jakie wnioski, jakie wnioski z tych, z tych, z tych fragmentów, z tych meczów?
E, znaczy przede wszystkim pozytywne, bo udało nam się zdobyć cztery punkty w, w dwóch ostatnich meczach, e, awansować na Mistrzostwa Europy, e, zrealizować cel, e, więc, więc to jest, to jest, pozyty-, to jest strona pozytywna, ale na pewno były jeszcze e, momenty, które możemy rozegrać lepiej i, i zostało jeszcze sporo pracy, no ale wszystko idzie w dobrym kierunku.
Co jest do udoskonalenia w tej reprezentacji przed Euro, powiedz?
E, znaczy dążenie do tego, co, co wypracowaliśmy dotychczas. E, uważam, że rozegraliśmy bardzo dobre eliminacje, dobre mecze, ale żaden z tych meczów nie był perfekcyjny, bo nie da się tego rozegrać. E, były momenty, które, które możemy rozegrać lepiej, zwłaszcza druga, druga połowa w meczu z, z Irlandią, gdzie, gdzie były momenty, gdzie, gdzie nie mieliśmy panowania nad piłką, gdzie możemy bardziej spokojnie doprowadzić do końca tego, tego meczu, więc, więc na pewno wszystko idzie w dobrym kierunku, ale, ale, ale na pewno, żeby, żeby coś osiągnąć na Euro, będzie trzeba jeszcze ciężko przepracować ten okres i, i po prostu dążyć do, do, do perfekcyjności. Gramy, żeby wygrywać, to jest najważniejsze. Każde spotkanie, czy to nawet na treningu, gra się po to, żeby w małej gierce osiągnąć sukces. I tak jest w meczach nawet towarzyskich. Gra się po to, żeby, żeby zwyciężyć. Na pewno będziemy pracować nad fragmentami, czy to w grze, w grze defensywnej, czy w ofensywnej, żeby stać się lepszym zespołem, no ale na pewno to jest Będziemy tutaj przyjeżdżać nawet na te mecze towarzyskie po to, żeby, żeby osiągnąć korzystny wynik.
Dwa słowa o tym kapitanie jeszcze, Grzegorz, jeśli możesz powiedzieć, w jakich okolicznościach dowiedziałeś się o, o tym, że będziesz kapitanem Sewilli przed meczem z Realem?
Trener mi powiedział przed meczem.
Tylko tyle, naprawdę? To nie, nie, nie mówił wcześniej, nie, nie zapowiadało nic tego, że będziesz kapitanem?
Nie, żadnego rytuału nie było, nic, nic takiego.
To był warunek podpisania kontraktu nowego?
Znaczy, no nie ukrywam, że no tak, była klauzura i, i, i to, że będę kapitanem, powiedziałem im dokładnie, że jeżeli nie będę kapitanem, to, to nie podpisuję kontraktu. No.
A w Sewilli jest tak, że kapitan jest mianowany przez trenera, czy przez, czy, czy przez drużynę?
Trenera.
Trenera. Czyli po prostu powiedział, że będziesz kapitanem, kropka, koniec.
Tak.
Myślisz, że od teraz już Sevilla tylko będzie do góry w tabeli się przesuwała?
Znaczy mam, mam taką nadzieję. Pamiętam, że miesiąc temu przyjeżdżałem w takiej samej atmosferze po, po meczu z Barceloną, a później graliśmy w kratkę, więc uważam, że tam, że mam nadzieję, że ta forma ustabilizujemy ją i będziemy grać nie tylko w tych w meczach przeciwko tym, tym najlepszym zespołom, ale również zespołami, można powiedzieć, w cudzysłowie słabszymi.